Cześć, siemano, witajcie. Ja dzisiaj idę na złomowiec Otomo i może nagram odcinek później może będzie wieczorem odcinek ze zbierania złomu po śmietnikach. Dzisiaj udało mi się blachy znaleźć i w torbie trochę mam, no i reklamówkę puszek i garstkę miedzi obranej, którą już wam pokazuję. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i polubienia i miłe komentarze. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale.